Na AgroShow dzisiaj rozstrzygnięcie jednego z konkursów, czyli Student na medal. Akurat jesteśmy na stoisku, gdzie możemy podejrzeć, jak to się odbywa.
Właśnie trwa ostatnie, ostatnia konkurencja, czy ostatnia zmiana zawodników, bo zawodnicy mają do wykonania pięć zadań. Jedno z zadań dotyczy układów e, silnika z zapłonem samoczynnym, drugie układu przeniesienia napędu, trzecie zadanie dotyczy układu hydraulicz-, układów hydraulicznych stosowanych w maszynach, czwarte dotyczy układów elektrycznych i piąte to jest e, obsługa przedsprzedażna, czyli tak zwany przegląd zerowy. Tak, w ramach e, tego zadania dotyczącego silnika e, mechanik czy zawodnik musi ocenić stan układu, układu korbowo-tłokowego, czyli ocenia e, średnicę tłoka, e, średnicę stopy korbowodu i luz pomiędzy czopem korbowodowym a panewką. Oczywiście musi to rozmontować, zmontować, używając również klucza dynamometrycznego. E, w, w module drugim, czyli układzie przeniesienia napędu, e, zawodnik musi wykonać diagnostykę e, pompy hydraulicznej zasilającej układ, e, układ sterowania skrzyni biegów.
Jak się orientuję, to dzisiaj pierwsza edycja, tak? To jest finał pierwszej edycji.
Tak, to jest pierwsza edycja, tak, to jest finał pierwszej edycji tego konkursu. A laureaci tego konkursu, czyli trzech zawodników, którzy uzyskają największą liczbę punktów, wystartuje na zawodach Skills Poland, które są eliminacjami, które mają wyłonić reprezentanta naszego kraju na Mistrzostwach Europy, które nazywają się World Skills Europe.
Dokładnie, dokładnie.
I co ciekawe, te Mistrzostwa Europy odbędą się w przyszłym roku w Gdańsku.
Ja tylko podkreślę, że organizatorem jest Polska Izba,
Polska Izba Gospodarcza Maszyn i Urządzeń Rolniczych.
a wtrącę, że sponsorami tego konkursu jest John Deere i J C B Interhandler.
A ja dodam jeszcze, że jest jednym ze sponsorów firma Gedore, która dostarcza nam narzędzia dynamometryczne.
Super. Życzymy uczestnikom no, udanych startów. Mam nadzieję, że konkurs się będzie rozwijał z każdym rokiem. No i, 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 i będziemy obserwować, będziemy śledzić.
Dziękujemy bardzo. Też mamy taką nadzieję.
To jedna z kolejnych ciekawych inicjatyw organizatorów słynnego już AgroShow.